Broda, szyja, e, szczyt pleców, okolica lędźwiowa, doły pachowe, klatka piersiowa, brzuszek, uda całe właściwie, z tyłu też widziałem, są te włosy.
Tak, tak.
Mhm.
Tu też. Na pośladkach też.
A, i tu wyrastają dziady.
Tak, bardzo. Yy, I też na pośladkach mam.
Mhm. A mogę zobaczyć drugi?
Proszę bardzo. W momencie, w którym powiedzmy codziennie jest to ogolone, tych stanów zapalnych jest naprawdę dużo, a zwłaszcza w okolicach tutaj yy, ud, nie?
Jeszcze lato, ciepło, się potrafi spoci, no wiadomo.
Tak, tak. Yy. Myślę, że przeciętny człowiek nie zdaje sobie sprawy z tego, ile to wszystko wymaga zaangażowania, a przede wszystkim czasu. Przez pewien okres miałam tak, że jak wstawałam, to musiałam sobie na przykład pół godziny wcześniej zaplanować na to, żeby, żebym na pewno wiedziała, że na mojej szyi nic nie będzie widać.
Włosy żyją w pewnym cyklu.
Mhm.
Wzrost, zanik, spoczynek. Wszędzie, czy to jest na, na głowie, czy pod pachami. I teraz te, zwłaszcza wzrostowe, są pełne, obciążone barwnikiem.
Mhm.
Im ciemniejszy włos, tym tych komórek jest więcej. I cały patent tej laseroterapii polega na tym, że mamy urządzenie, którym naświetlamy skórę, czyli przekazujemy energię i tylko to, co jest ciemne, zabiera tę energię, pochłania.
Mhm. Mhm.
Jak zabierze, to się zamieni na ciepło i się spala. Skutecznie. Ale skutecznie tylko w fazie wzrostu.
Mhm.
Ponieważ tylko część włosów jest w fazie wzrostu aktualnie, kiedy to robimy, to musimy to powtarzać.
Mhm.
Raz na miesiąc zazwyczaj. Mam bardzo ciemne włosy.
Mhm.
Kiedyś testowałem laser, bo nie było chętnych, więc dałem sobie naświetlić jedną pachę i po jednym zabiegu do tej pory tam nie ma włosów. Trochę głupio wygląda, bo druga jest kudłata. <laughs> No dobra. Zabiegi są umiarkowanie przyjemne.
Mhm.
Żeby pani powierzchni skóry nie poparzyć przy zabiegu, poproszę o zgolenie.
Mhm. Ok.
Wszystko wiemy?
Mhm.